Brawl Stars, pewnie jak zawsze.
No elo, elo!
Um,
Z tej strony też Xenox.
um,
Nagrywamy dzisiaj razem.
mm.
Oczywiście.
Gramy sobie walkę z bossem na e, eksperymentalny.
No.
Dołącz do mnie.
To musisz mi wysłać. Taka ciekawostka.
To wiem.
O, jest.
Dobra. Zagrałem sobie walkę z bossem, zagraj kim.
Ja Coltem zagram.
Ja mam, pamiętaj, ja mam dwa tikety.
Oboje mamy instance. No. W sumie mam trzy.
Teraz tutaj są Power Cubes, spoko.
A chwilę, trzy mam?
No zajebiście.
Nie jestem pewien. Ja.
Jak ktoś tutaj nie ma u nas tego. Family friendly. Friendly. Dobra. Tutaj są już Power Cubesy?
Jest, no jest, na instance są. Na instansie są już Power Cube. Nie ma ich na Master i tak dalej. Są na instance. Je, co?
O Boże, ja myślałem, że nie padniesz.
Nie, bo ja w ogóle się nie regenerowałam, bo cały czas strzelałam.
A jak się zdobywa Power Cubesy, bo już zapomniałem.
Czy jakiś czas wypadają z niego? O, właśnie wypadł. Ty mu... Kurwa, po co ten, po co to zbiera? Po co, po co zbiera? No i powinna pan zbierać wszystkie Power Cube, bo ona prawie nigdy nie pada i dodatkowo ona leczy, a Power... tą wieżyczką, chociaż po co też w sumie leczy, ale Power Cube też zwiększają poziom leczenia, więc ja uważam, że Pam powinna zbierać. Ja kurwa uratowałam ci to działko lecznicze. Robot strzelający nie trafił we mnie. Ja stałam w miejscu, nie ta...
Wejdź sobie, wejdź.
Nie mam po co, mam pełny H P.
Ja mam.
Uważaj.
Nie dostałem.
Ja też nie. Yy, zabiję tego strzelającego. O, idź po Power Cube'a, ja ci go... No kurwa, nie po co. Kurwa!
Co za pojeb?
Ten po co bardziej przeszkadza niż pomaga.
Mhm.
Trzeba byłoby kogoś innego wziąć. Nie wiem, ty nagrywasz...
Mogą.
Yy, na twoim kanale jest jeszcze jedna osoba, z którą nagrywasz, nie?
Tak.
To może byś ją zaprosił też do odcinka.
Ale nie wiem, czy on gra.
Następ... Teraz nie, ale po prostu na... Na inny odcinek, bo z randomami się nie da grać czasem.
O nie. Znaczy, on za chwilę będzie wściekły.
Wiem. Yy, ja biorę Power Cube'a.
Dawaj na pałę go!
Nie, nie padaj! Tracisz Power Cube'a, jak padniesz.
No wiem, ale kurde, co ja miałem zrobić?
Nie padać.
Jak?
Nie padając.
Ten Poco, kurde, zbiera wszystkie Power Cubes jak debil.
Debilem to ty padasz. To, że padasz, bo w ten sposób tracisz nam power cube.
Ale wiesz, że ja to...
No po co też padł? I stracił dwa power cube.
Ale... Ale wiesz, że ja to wytnę.
Co wytniesz?
No, jak teraz to powiedziałeś.
Na początku sam mówiłeś, że nie ma family friendly.
No brawo. Ale jednak jest.
Nie ma?
No, mój, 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 mój. No właśnie jest u nas family.
Dobra. No i jest family. Ale czasem się zdarza. W na większości kanałów tak jest, że jest family friendly, a czasem jak jest, jak, jak się ktoś wkurza, jak na przykład gra się z takim po co, to nie wiadomo po co już się żyje i się przeklnie.
Co?
No, dostałeś.
Cheater.
Cheater to chyba ty.
Bo, no dziękuję. Co?
Nie umiesz grać, więc cheatujesz.
Ja kurwa umiem grać.
Nie umiesz. I pokazuje to dokładnie to, jak teraz zagrałeś.
Nie umiesz.
Ten boss teraz rozwala już ścianki. To jest kurwa nie, nie do wygrania. To było. Ten po co kompletnie zepsuł.
Tylko, tylko wiesz, że ja już nie nagrywam.
Ja mam jeszcze cztery. A ja nagrywam. Ja gram następną rundkę.
Czekaj.
O, wyszłeś z gry. Dobra, to zagramy bez Paxena tym razem. Bo wyszedł.
Nie!
Teraz będzie problem. E. Aha. Okej, zaczęli się ruszać. Już myślałem. Dobra, chyba normalnie grają. To nie są boty już. Bo już myślałem, że awkują. Po tej gierce... Oj. Było blisko. Yy, o... Dostałem. Jest Power Cube. Biorę go. Padłem. Kurczę. Szkoda. Co Paxen?
Chodź.
Ten robot za chwilę będzie zły, a my tak mało zadaliśmy. Za randomami się nie da grać.
To jest po prostu zasada. Nie da się grać za randomami. Pamiętajcie, jeżeli macie kolegę, z którym możecie zagrać w tym momencie, to z nim grajcie, a nie za randomami.
Ej, zrobię, zrobię live'a.
Bo randomy czasem awkują, kompletnie wam mogą zepsuć grę, spaść pucharkami, zmarnować bilety na wydarzenie.
Ja tam zrobię, ja tam teraz live'a robię.
Okej. To jeżeli będzie zapis, to możecie na niego wpaść u Paxena, bo tam pewnie będzie więcej gry. Bo odcinek będzie krótszy.
Raczej otworzymy wszystkie skrzynki.
Na live'ie? Ja nie będę otwierał swoich.
Ja chyba otworzę.
Ja będę robił opening potem.
Bo mi się tak szczerze mówiąc już nie chce, bo później i tak będę przez przypadek to otwierał.
No, otworzył już dwa big boxy, typ.
No właśnie, a ja golda potrzebuję jeszcze.
Więc nie wiem, jak można otworzyć przez przypadek dwa big boxy zbierane specjalnie dla widzów.
No nie wiem.
No dosłownie jakby nie szanował widzów. Co oczywiście jest nieprawdą.
No właśnie. Dlatego robię wam reklamę.
No ty ból. Ja... Ten ból. Bolą mnie oczy od oglądania tego bóla. Czemu muszę grać za randomami? W tym momencie nikt nie gra oprócz Paxena, więc jest problem. Piperka. Jest już trochę lepiej, ale wolałbym jednak, gdyby to była Pam. Albo El Primo. Zagram El Primo w następnej grze. Chociaż już nie wiem. Jeżeli szybko się skończy, to jeszcze będzie jedna gra. Jeżeli może nawet damy radę, to będzie już ostatnie wtedy. To Piperka wzięła Power Cube'a, a ma problemy z zwykłym robotem i zużywa na niego ulta. Dlatego uważam, że Piperka na tym trybie jest słaba. Na tym trybie jest najlepsza Pam, y, Colt i El Primo w sumie. W następnej grze zagram El Primo, bo Pam niestety nie mam, a jest to bardzo dobra postać. Jedna z moich ulubionych. Przepraszam za to, że tak wciągam trochę nosem, ale mam katar. Jestem przeziębiony.
No dobra. Z, tu leci we mnie rakieta. Dobra, boss is ang- zły. Boss is angry. Ja w ogóle nie mam grę po angielsku, bo uważam, że dużo lepiej to, że dużo lepsza jest. Tutaj pak sobie gdzieś chodzi. Nie wiem po co. Lecimy na tego bossa. Gdzie jest ciekawe te, ta Piperka? Yy, dobra, sobie. Dobra, padam. Ta Piperka uciekła ultem. Ja muszę się kryć za barierką. Tu jest robot. Strzela rakietą w Piperkę. Robot mnie raszuje. Ratunku. Za chwilę padnę. Mam sześćdziesiąt H P. Ta Piperka. Co ona robi? Oj. Okej, przeżyłem. Dobra, mam jeszcze szansę. Nie! Czemu? Czemu ona... Jeżeli ona by padła od tego ognia, to ja nie wiem. No zostaw mi tego Power Cube'a. No. Kolejnego ulta zużyła. A ja padnę. Padnę jak nic. No mówiłem. Ładnie mnie zaraszował, nie miałem jak uciec. Została chyba tylko ta Piperka, czy jest jeszcze kolor? Oj. Oj, padła. Pada, pada. A raczej już padnie. No, padła. I to był koniec. Ile już jest minut tego odcinka? Dobra, zagramy jeszcze jedną gierkę El Primem. Ale... A, miałam w ogóle wyłączony dźwięk. Świetnie, na pewno, naprawdę świetnie. Nawet nie zauważyłem. Barley. Czemu ktoś uznał, że na tym trybie dobry będzie Barley?
Jaki?
Na boss fighcie. Barleyem sobie gra typ.
To jest taki, to jest taki normalny w ogóle.
No, zagram w sumie Barleyem. To na pewno jest świetna postać na tym trybie. I jeszcze nawet nie mogę trafić w robota, który staje w miejscu. El Primo. Dobra, Colt zbiera Power Cube'a. O, prawie padłem. H P mi się regenerujesz. Tutaj tylko... A dostałem jeszcze.
Zbiliśmy mu już dość sporo. Dopiero jeszcze pięćdziesiąt sekund do złości jego. Barley ładnie ultem zrobił. Ja też.
Barley, ja przed chwilą na niego narzekałem.
No bo słabo gra, ale ult w dobrym momencie puścił ulta, bo akurat robot się zatrzymał, ja w niego wjechałem. Oj, chyba padam. Dobra, udało mi się. Ty tutaj, ty tu bokserze. Yy, dobra. Jego bez problemu pokonamy. Jesteśmy lepszym bokserem. W sumie to jest chyba zapaśnik El Primo. Napiszcie w komentarzu, czy to jest zapaśnik, bokser, czy kto. No to jest chyba zapaśnik.
W
W sumie raczej to jest zapaśnik.
W
Czyli?
Hmm?
Czyli?
Tak, taki jakby John Cena.
A! O, o to chodzi. Z pogromców mitów wymyśla, bo ma buty z X-ami, które ma jakiś tam zawodnik. Yy, rośnie ja. Dobra, nie muszę używać ulta, żeby...
W sumie,
Ty.
jak, jak będziecie chcieli oglądać W W E, jestem z wami mama lub ta, tata, <clears throat> którzy nie lubią bitew na pięści lub innym, lub, lub takich bitew, których e, leci krew, to nie puszczajcie tego przy rodzicach.
Wow. Bitwy, któ- rzeczy, których nie chcą, abyście oglądali rodzice. Nie puszczajcie przy rodzicach.
Dokładnie.
Naprawdę. Odkryłeś Amerykę, Paxen.
Bo to może się dla was źle skończyć.
Na przykład karą na YouTubach i oglądanie takich fajnych filmików.
Jak my. Fajny, takich fajnych youtuberów jak my.
Dokładnie. Oj.
Paxen bawi i uczy.
Dokładnie. Oj, Barley, ja cię zasłaniam. Pad... Dobra, Barley przeżył. Ma aż cztery power cube'y i byśmy wszystkie stracili, gdyby padł. To byłby problem.
Boss Furious!
Jest, jest fu- wpadł w furię ten boss.
Fur...
Dokładnie. Jak taki youtuber. Dość popularny. Raczej myślę, że go znacie.
Zdążę się odrodzić, okej.
Który, który też nagrywa Brawl Stars. I oczywiście wpadajcie na niego, na jego kanał.
Reklama nie jest płatna, jakby co.
Dokładnie.
Jak mnie ten robot zgładził? To jest... Nie ma szans wygrać. On niszczy ściany tym swoim strzelaniem. I jest tego tyle, tak szybko to leci. Nie ma szans. Dobra. Będziemy kończyć ten odcinek. No to żegnajcie i pa pa!